Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy grali oczywiście sobie w wydarzenie Block Dash Endless, Endless Block Dash. Oczywiście bardzo jest to śmieszne, bo wystarczy wejść sobie w grupę standardowa i wybrać sobie właśnie tego Block Dasha. Proszę bardzo. I już. Także jest to bardzo śmieszne. No ale cóż, twórcy gry tak zrobili. Nic nie da się zmienić. Możemy zakręcić sobie kołem fortuny za darmo. Tak. No, nie wiem, tu mamy takie koło. To odbierzmy sobie koło właśnie za darmo. Za darmo, super cena. Sprawdźmy, czy wylosuje nam się coś fajnego. Sprawdźmy. Nie. 3 żetony. Ogólnie widzowie, to jak będziemy top 1, to możemy odebrać jakiegoś fajnego skina z Block Dasha, jakieś fajne kroki oraz ile 100 klejnotów i tych jakichś fajnych dolców bestii. Tu możemy odebrać jeszcze same kroki. Super, ja bym bardzo chciał te kroki, tylko nie wiem, jak to odebrać. Także przejdźmy to do zagrania. Ogólnie... A w co ja patrzę teraz? A, dobra. Ogólnie to tu pierwsza będzie Block Dash, potem Laser Dash. No i właśnie na koniec Block Dash Endless. Także musimy zacząć. I mamy, słuchajcie, Block Dash. To jest zwykły Block Dash, na którym można sobie wykręcić tutaj stoperan. Stoper, dokładnie. O, już ktoś odpadł. Także szkoda. Fajnego mam ogólnie tego złotego skina. W sumie tutaj emotkujecie. Ja też mam emotki. Mogę pokazać. Widzicie tutaj inni osoby. Inni już też mają te kroki fajne, superowe. I coś mi się wydaje, że ten gościu, co tak będzie cały czas emotkował, to był cheater, bo on miał tak za dużo tych emotek, tak mi się jakoś wydawało. I mamy Laser Dash. Laser Dash. Okej, tu pewnie ludzie, mi się wydaje, że szybko będą odpadali. No, także siup. Oj, szkoda, że go nie trafiliśmy. Nie, co jest? Dlaczego odpadłem? Bloku, bloku, bloku dashu. W tamtej rundzie poszło nam troszeczkę źle. Tak, racja. Także miejmy nadzieję, że teraz pójdzie nam dobrze, ale go tu podciśliśmy. Wszystko, że chcieliśmy spanczować tego kogoś właśnie, co nie? Oj, oj.
Jak? Co? Ej, nie wiem, o co chodzi. O, ktoś tu w ogóle jest jakimś Polakiem chyba. Czy tu jest jakiś Polak? O, jest. O nie, tak się nazywa jakiś. Co to jest za nick w ogóle? O nie, spadł. No właśnie, tak by pewnie wyglądało, nie? Laser dash. Tak, laser, laser dash. Ostatnio tutaj odpadliśmy. Chciałem się w tym wydarzeniu zakwalifikować właśnie też do tego Block Dasha. Może pobijemy jakiś swój rekord z jakimś randomowym ziomkiem, co nie? To by było super. Nie? Tu! Jak? Co? Co to było? O co to chodziło? Dobra, jak oni mnie nie emotkują, to ja ich też będę nie... Albo dobra, nie, ja będę... Fajnie. Okej. Siup. Siup. O kurde, prawie bym tego dostał. Prawie bym dostał z tego lasera, co nie? O, przeszliśmy, a już myślałem, że będę, nie wiem, musiał ryzykować bardzo, co nie? I mamy Block Dash Endless. Tak, chciałem pobić tutaj swój rekord jakimś ziomkiem, albo też wygrać koronkę. To byśmy chyba wtedy mieli tego kina nawet, coś mi się wydaje. Oni tu sobie tańczą, ten ma walizę, ten duszek, którego zemotkowałem przed chwilą. O, on chce... Dobra, czyli on ma pewnie tylko walizę, bo jakby miał jeszcze jakąś inną emotkę, to by dawno jej użył. To jest, jak on użył jej. O, trafiłeś. Pum! Ale go dziwnie zemotkowałem, co nie? Ja go tak cały czas będę teraz dręczyć. On nie ma emotki. Znaczy, on ma emotkę specjalną, ale taką walizę, co nie? Dawaj, dawaj. Ej, śmiesznie by było, jakby on wszedł w tą walizę, co nie? To było najśmieszniejsze. O, dobra, teraz pożałował. Oj. Lambo wpadło do laseru. Ej, dobra, nie wiem, nie no, on, nie wiem, o co chodzi z tym typem, ale pomyślałem, żeby go nie emotkować. Dobra, będę też kogoś innego emotkował, bo chyba jedyny teraz mam emotki, co nie?
O kurde, ale mi ta waliza, nie, nie. I przez niego odpadłem. Normalnie widzieliście, karma by dojechała i teraz jego karma dojechała, bo też odpadł. Mamy bloku, szu. Okej. Super po prostu. To nie? W ogóle zobaczcie, ile tu jest dużo tych złotych skinów. Sprawdźmy, czy tu jest jakiś Polak. O, jest Polak! Jakaś Julka. Pozdro, Julka. Dobra, okej. Możemy sobie lecieć tutaj. O, ten co robi? Co on zrobił? Co? Ale normalnie. Ej, to jest taki... On ma jakąś wprawę chyba do tego, ale... No, zrób klacza, zrób klacza. A, <laughs> nawet go nie zrobił. Ja nie mogę. O, przeszliśmy. Laser Dash! Okej, sprawdźmy tych Wilka, bo nie patrzyłem. X Pablo Messi Queen, jakiś style. Nie wiem co to. Nie, chyba odpadła. No szkoda. Chyba więcej tu. Nie wiem, bo czasem ludzie tak się dziwnie nazywają, że nawet no, tak jak na przykład ja. Ciężko wiedzieć, czy to jest Polak, czy wiesz. Nie? Nie wiem, powiem ci. Okej, ale go tu zrobię. Ja tak muszę przy laserach kogoś emotkować. Tak to jest super. Nie, że do laserów, tylko żeby tak się potknął, żeby go laser, wiecie, skasował, co nie? No dawaj, no nie, wiedziałem, że będą te klocki. Niech my mamy tu. Ale to zrobiłem, poczekaj. A, chciałem kogoś emotkować. I mamy Block Dash Endless. Okej. Widzowie, ogólnie chcielibyście, żebym miał współpracę z twórcami gry? Takie pytanie, bo mogę do nich napisać, bo to bym wam mówił różne rzeczy. Jakby coś, to nie wiem, możecie zostawić lajka albo napisać komentarz, że chcecie, ale nie wiem, nawet jakby, nie wiem, byście ani tego, ani tego nie mogli zostawić, to i tak prędzej czy później sobie ogarnię z nimi współpracę, bo normalnie widziałem dzisiaj takiego gościa na internecie, co normalnie nie ujawniał głosu ani twarzy i miał normalnie z nimi współpracę. Takiego widziałem, chociaż taką słabą współpracę, ale no dobrą, to nie? Miał chociaż z nimi. Ale go... Ej, naprawdę super. Super go zrobiłem. No, także miał z nimi normalnie współpracę, nie?
Ogólnie na tamtym chyba odcinku mieliśmy zobaczyć betę, co nie? To właśnie po odcinku zobaczyliśmy właśnie betę Stumble Guys i powiem wam, będzie nowa mapa eliminacyjna, nerf i ma być jakaś emotka niewidzialności, masakra. Nie wiem dokładnie, czy to będzie, ale fajnie by było, bo nowa mapa z nerfami, fajnie. Ogólnie miało być też dodane tworzenie map, tak, tworzenie map. Ja bym bardzo chciał, żeby było dodane tworzenie map, bo tak to byśmy mogli tworzyć mapy, no nie? Byśmy z Oliwierem sobie grali w te mapy. No to fajnie, to nie? O, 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 o. Prawie by już odpadli. Ja. Odpadli! I mam koronkę. Ciekawy, czy będę top 1. Nie będę nawet robić cięcia, żebyście sami zobaczyli. Bo wcześniej byłem top 100, a teraz mogę być top 1. Czy odbiorę tego skina? O, to jest pytanie. Top 50? Naprawdę? A co mam w top? Naprawdę, dopiero od top 10 mogę mieć jakieś kroki, a moim dzisiaj celem to są te oto kroki. Tak, te oto kroki. Mamy Block Dasha. Oczywiście teraz sobie zmieniłem skina na jakiegoś bananiarza, który jedzie w aucie. Tak. Chyba co to jest za skin? Nie, normalnie masakra, te skiny normalnie, no masakra, co nie? Ogólnie ja sobie patrzyłem, jak ma wyglądać ta emotka niewidzialności. Powiem wam, że to naprawdę będzie super. To naprawdę będzie super. Normalnie, no, nie wiem, czy będzie widać wasz nick, co nie? Ale chyba nie. Mi się wydaje, że nie, ale sorry. Sorry, że nie gadałem, ale po prostu się skupiałem. No po prostu mi się wydaje, że to powinno po prostu tak być, że po prostu jesteś niewidzialny i jesteś niewidzialny, co nie? Bo emotka niewidzialności to jednak emotka niewidzialności. Tak, dawaj nam tu szybko mapkę. Okej. Coś mi przyszło, nie wiem co, dobra. Masakra. Dobra, lecimy sobie tu. Co to był za dźwięk? Ej, czasem są takie... Ale go teraz karma dojedzie, nie no. Powiem wam, naprawdę chciałbym, żeby go, wiesz, rzucić do laserów czy coś, tylko <laughs> ja nie wiem, który to był. Dobra, to był ten jakiś laser. On też ma Dobrze! Ja Zeusa teraz... Nie, to nawet jest ktoś z Polski pewnie. Dobrze, dobrze, super Zeus. Okej, Alex. Jakiś...
Super jest ten skin, powiem. Oj, spadł, ale u mnie jakoś to szybko było widać. Nie wiem, czy u niego też. Mamy Block Dash Endless. Ogólnie mieliśmy taką sytuację ostatnio z Oliwierem, że on wybrał tam jakieś mapy, co nie? I miało przejść tam 16 osób, a przyszło tylko 8. I zgadnijcie, była jakaś tam mapa eliminacyjna, bo Oliwier ustawił, co nie? I gra chciała, żeby się dostało 8 osób, co nie? Czyli idealnie tyle, co wiecie, się dostało w tamtej rundzie, co nie? Tak jakoś to rozumiecie, nie wiem. No. O, ktoś chyba emotkę pół. Ja też mam ogólnie. Fajnie. Puuu, ale super. Mi się bardzo podoba ta gra, tylko fajnie by było, jakby naprawdę było dodane tworzenie map. O, ty, dobra, ale mnie zrobił. W ogóle niby dlaczego twórcy gry dodali wydarzenie jakiś Block Dash Endless, które było kiedyś i jeszcze które można sobie wybrać w mapach niestandardowych, co nie? Nie wiem, o co chodzi, powiem wam. Mamy kasiorę, kto chce kasiorę? Oj, o kurde, odpadł. W ogóle ostatnio grałem na jakiejś starej wersji Stumble Guys i próbowałem robić ten trik z kolcami i on nie wychodził tą zaczepką, co nie? To robię takie coś. Okej. Super. Ej, to nawet tak, typowie to nawet nie odpadają i nawet są dobrzy. Może oni są coś komputerowi. Nie wiem. A, jeszcze ten. Nie, on się nie odrodził raczej. Pum! O kurde, rozbijajcie, rozbijajcie. Ale to było dobre. Ej, ja już myślałem, że już odpadnę normalnie, co nie? Naprawdę. To była super akcja, tylko słuchajcie, nie chciałbym tu siedzieć znowu ponad 30 minut nad tą grą, bo mam też do załatwienia inne rzeczy prywatne. Oj, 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 dobra. Także nie mam czasu, to ma być szybki odcineczek, a nie taki długi, że my tu będziemy siedzieć 5 godzin nad normalnie, wiecie, co nie? No nie wiem, no możemy nagrać jakiś długi odcinek. Tylko wiecie, to nie wiem, też bym mógł zejść na dwór, inne rzeczy porobić.
Okej, dobra. Wróćmy do tematu gry. Oni tu to przechodzą w normalny sposób. Ja tu robię to piłeczką. I już 27 fala. Oni mogą być albo graczami komputerowymi po prostu. O kurde. No. Albo są po prostu dobrzy. Ale mi się wydaje, że prędzej są dobrzy. O kurde. <laughs> Wygrałem. Ej, dobra, teraz muszę mieć top 1. Muszę mieć teraz. Jak ja nie będę mieć teraz top 1. Jak ten banianiarz wygląda. Sorry, bananiarz. No. Dobra. Muszę mieć. Top 2. Nie! Ale mam. Ale chyba mam. Nie, no mam. Nie, ja muszę mieć te kroki. Słuchajcie, widzowie, ja muszę mieć te kroki. Ja sobie nie odpuszczę. Ja je po prostu muszę mieć. Mamy bloku dashu. Ogólnie w ogóle nie widzieliśmy skina w ogóle właśnie tego blok dashowego. Może go się nie da zdobyć. Ej, naprawdę, bo nie wiem, był skin Mr. Beasta właśnie. To normalnie wystarczyło było zagrać normalnie jedną rundę wydarzenia, co nie? Miałeś i było bardzo dużo osób, a teraz jakoś, nie wiem, nie ma dużo osób tego skina. No dobra, ping nie mam najlepszy, powiem wam, tak jak zerkam. Nie, ten odcinek na razie trwa już 16 minut, także to dosyć dużo. A, o kurde, ale go zrzuciłem. Ej, to było mocne, co nie? O, to było mocne. Okej, w ogóle mieliście taką sytuację kiedyś, w ogóle, że jak mieliście słaby internet, to w ogóle mieliście normalnie od tyłu pokazunek mapy, co nie? Mieliście tak kiedyś? Bo ja tak kiedyś miałem i wtedy mi poważnie ping wywalało. Naprawdę. O, ale dobrze. O! Dlaczego ja tego nie widziałem? Ale dobrze, że się uratowałem, bo bym odpadł. Dosłownie, co nie? Ej. O co? Czego się da? Dobra, ja nie wiem, o co chodzi, powiem wam, widzowie. Ale lecimy z kolejną mapeczką. Dawaj nam tego Block Dasha Endlessa. Tak, mamy Block Dasha Endlessa. I chciałbym mieć tego złotego banana. W ogóle jakoś złoty skin, bo ja nie mam żadnego złotego skina. Znaczy, nie, diamentowego, sorry, diamentowego, bo złotego mam tego, wiecie, tego, co nie? To Mr. Beasta. O! Ja nie mogę! Dobra, może mi już wystarczy tych wpychania tych typków. Bo już wpchnąłem tamtego, co nie?
Kto mnie tu tak robi? Kto mnie tu tak robi? O dobra, to jest ten bananiarz. Masz za swoje. Teraz, o, teraz u mnie będzie tak dręczyć, nie? Nie. Ale dobrze. Teraz bym go chciał... Okej, on ma też taką emotkę, dobra. Ale będzie normalnie teraz wojna. Co nie? <laughs> Ej, ja uwielbiam tak... Uwielbiam patrzeć, jak tak coś się nawzajem bije. To jest takie sprawiedliwe. Właśnie osoby, które nie mają emotek, wiecie, co powinno być? Że właśnie uderzasz w tę osobę, co nie ma emotek i dostajesz i ta osoba, co nie? To by było takie super. Nie no, tylko żartowałem, ale fajnie by było, bo szczerze, co nie? Nie musiałoby takiego czegoś być, ale nie wiem, fajna propozycja, co nie? Żeby było sprawiedliwie. Co to? Ja nie rozumiem normalnie, o co chodzi. No ja nie mogę. Emotkę mi zabrali. Co jest? Jak ja to zrobiłem? Słuchajcie widzowie, sorry, że tak się drze, ale co to było normalnie? Tak coś przewidywałem, że i proszę, że wygram, co nie? I proszę, dajcie mi te kroki. Chcę te kroki. No nic się nie zmieniło. Nie, poczekajcie, do kiedy? Dobra, słuchajcie. Jak chcecie, to jutro postaram się dla was zrobić taki odcinek właśnie, kiedy dostajemy te kroki. A to by było już na tyle w tym odcinku, bo już nie chce mi się denerwować. Także pa pa!